Tak, oczywiście.
Od nastawienia.
Będziemy pozytywnie myśleć, to będzie pozytywny dzień. A jak wstaniemy z nastawieniem oczywiście, że pada, leje i brzydko, no to
Co jest najważniejsze w życiu dla pani? Przepraszam, mogę pytanie sonda internetowa. Czy jest pani szczęśliwa?
bardzo.
Jaki powód? Jest pani szczęśliwa?
Bo jestem zdrowa.
Zdrowie najważniejsze w życiu?
Oczywiście.
Co jeszcze oprócz rodzina? Z...
Rodzina, dzieci, praca. Wszystko.
Czy są jakieś marzenia jeszcze? Pytanie takie.
O, bardzo dużo.
Jakie na przykład? Podróż jakaś, czy coś innego?
No podróż na pewno.
Yy,
No, nie będę zdradzać marzeń, żeby się spełniły.
yy, jakaś rada życiowa taka dla ludzi innych, dla młodych czy ogólnie?
A to może tutaj pani doświadczona to radę nam da.
O!
Rada życiowa.
E, tak, rada życiowa taka jedna, jakby pani z perspektywy czasu.
Być nastawionym, proszę pana, optymistycznie, być pogodnym, uśmiechniętym. To jest moja recepta na życie.
Czy pani tak stara się żyć, widzę, że optymistycznie tak?
Tak, oczywiście.
I życzliwym dla innych oczywiście.
Yy, co może poprawić humor z rana, tak jak najbardziej, tak, jedna, jedna jakaś tak, nie wiem, kawa, herbata, z mlekiem czy
Dobra kawa. Dobra kawa.
Bez.
bez? Bez. A pani te...
Z mleczkiem.
Co oprócz kawy jeszcze? Pogoda może, no nie wiem, muzyka jakaś.
Proszę pana, nastawienie. Jak wstajemy rano z pozytywnym nastawieniem, jest dzień piękny.
Czy pani się cieszy, że już na przykład wstanie, tak rano, że można chodzić, że nic nie boli?
Oczywiście, proszę pana. W moim wieku to jak wstaję rano, nic mnie nie boli, to jestem szczęśliwa.
Dobra, co można w wolnym czasie robić ciekawego? Jakieś hobby, zainteresowania, może pani...
Proszę pana, proszę pana, ja lubię podróżować, czytać
Za... Dużo pani podróżuje? W Polsce czy za granicę?
za granicę, w Polsce i za granicą.
Gdzie najpiękniej? Co tak zwana pani poprawia humor?
E, proszę pana, wszędzie pięknie, u nas w Polsce najlepiej i najładniej.
A co mi poprawia humor?
Takie może góry może, czy coś...
Gimnastyka.
Morze, góry, dwa w jednym.
Oglądam telewizję, rozwiązuję krzyżówki.
Powiem. Czy pani wszędzie się podoba?
To jest
Oczywiście, proszę pana.
Jak to? Skąd brać pozytywną aurę?
przede wszystkim mieć dużo empatii do drugiego człowieka, proszę pana, bo to jest bardzo ważne.
Może pani teraz. Skąd brać pozytywne nastawienie? Bo tu większość narzeka, że pada dzisiaj, że zimno i tak dalej, że smutni chodzą.
Mieć dobry kontakt z ludźmi, nie, nie, nie być zawistnym.
Oczywiście z głowy swojej i z serca.
Zawiść jest zła.
No.
Czy wszystko zazdrość?
Bardzo zła jest.
Wszystko w myślach.
Zazdrość
Też zła, tak?
Jak wstaniemy, tak, oczywiście.
oczywiście, tak. Dużo przyjaźni i
Od nastawienia.
Będziemy pozytywnie
miłych kontaktów.
Trzeba mieć pokorę, nie wiem, skromnie żyć.
myśleć, to będzie pozytywny dzień. A jak wstaniemy z nastawieniem oczywiście, że pada, leje i brzydko, no to
Przede wszystkim jak się rozmawia, to patrzeć w, w oczy komuś, a nie tak rozglądać się.
Co jest najważniejsze w życiu dla pani? Yy, Czy jest pani szczęśliwym człowiekiem?
Proszę pana, zdrowie,
Tak, jestem
Zdrowie.
łód
szczęśliwa.
Ale dlaczego? Tak.
szczęścia i to wszystko.
Skąd brać energię? Widzę. Tylko tyle?
Chodzę na Uniwersytet Trzeciego Wieku, chodzę na gimnastykę do ekonomika.
Proszę pana, jak jestem zdrowa i, szczęś i szczęście mam, to co mi więcej trzeba?
Pani pieniądze ważne w życiu, czy nie leży, że tak powiem.
Proszę pana, ja ich
Cały
Nie,
kocham,
czas coś działa.
nie, nie, cały
one mnie też.
Tak?
czas coś tam robię, cały
Dobra.
życzymy wszystkim.
Co tam można robić?
czas tam robię, jestem w ruchu.
Co tak zwana pani poprawia humor?
Czytam, oglądam telewizję, rozwiązuję krzyżówki.
A co mi poprawia humor?
No takie może być.
To jest moje, oglądam
Gimnastyka.
I często pani na przykład z kikami tu chodzi?
telewizję, rozwiązuję krzyżówki. Codziennie, codziennie chodzę, bo
To jest
Jak to?
chodzimy na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, też chodzimy.
wszystkim mieć dużo empatii do drugiego człowieka, proszę pana, bo to jest bardzo
Co tam można robić?
Pałacu można robić, tam jest
ważne.
Co tam ciekawego się robi? Bo
tam jest bardzo dużo jest języków, kto chce, chodzi na języki.
Dobry kontakt z ludźmi, nie, nie, nie być zawistnym.
Są różne, bardzo zła, nauka języka.
zawiść jest zła. Nauka języka, tak? Zazdrość.
Zazdrość
Co jest też zła, tak?
Są w poniedziałki zawsze, proszę pana, bardzo ciekawe
oczywiście, tak. Dużo przyjaźni i miłych kontaktów.
Trzeba mieć pokorę, nie wiem, skromnie żyć.
wykłady z różnej tematyki.
Czy pani i
Różna bardzo tematyka. Jak się rozmawia,
Wszystkim jak
sport, czy pani się rozwija i, i rozum, że tak powiem.
to patrzeć w, w oczy komuś, a nie tak rozglądać się.
Dobry, mogę pytanie?
Wczoraj na przykład był piękny wykład nauka słuchania.
Czy jest pani szczęśliwym człowiekiem?
Tak, w jaki sposób trzeba słuchać
jest szczęśliwa.
Ale dlaczego?
drugiego człowieka.
Tak. Skąd brać energię? Widzę po To mi by się przydało, bo czasami przerywa.
Piękny wykład był. Chodzę na Uniwersytet Trzeciego Wieku, chodzę na
A to nie wolno i, i,
Wiem, wiem, ale...
gimnastykę do ekonomika.
i przede wszystkim
Jak się rozmawia, to patrzeć w, w
Pani nie leży, że tak powiem, cały czas coś działa.
nie, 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 cały czas coś tam robię, cały czas
oczy komuś, a nie tak rozglądać się.
Nie,
tam
To jest, jestem w
pani tutaj mnie
robię, jestem w
ruchu.
bardzo ładnie odebrał, bo czasami ktoś tam nie chce rozmawiać, a pani ładnie słowa powiedziała i tak dalej.
Czytam, oglądam telewizję, rozwiązuję krzyżówki. To jest moje,
Proszę pana, jest taka sekcja z przyrodą nad, jest
Czyli często pani na przykład z kikami tu chodzi?
jest codziennie, codziennie chodzę, bo chodzimy na Uniwersytecie
psychologia, jest kulturoznawstwo,
Czyli wszystkie Wszystkie dziedziny.
Trzeciego Wieku też chodzimy.
My?
Dziedziny.